Dlaczego starożytni na całym świecie budowali piramidy? Egipt, Meksyk czy Peru. Piramidy pojawiały się niezależnie w miejscach oddzielonych od siebie o tysiące kilometrów. Jedni mówią, że starożytni mieli technologię, której dziś już nie znamy, inni, że pomagali im kosmici. Pewnie nie uwierzycie, w co wam teraz powiem, ale ja też odkryłem piramidy, miałem wtedy siedem lat. Chciałem zbudować z piasku najwyższą budowlę, jaką tylko potrafię. Mój dziecięcy mózg już wtedy wiedział jedno: szeroko na dole, wąsko u góry i będzie dobrze. Tylko różnica była taka, że starożytni robili to z trochę większym rozmachem niż siedmioletni ja. Właśnie dlatego piramidy pojawiały się na całym świecie, nie dlatego, że ktoś przekazał starożytnym sekretną wiedzę, tylko dlatego, że to po prostu działało. Piramida to najprostszy sposób, żeby coś wysokiego się nie zawaliło. Im wyżej, tym więcej waży, a piramida rozkłada ten ciężar idealnie. Tutaj nie potrzeba fizyki kwantowej, wystarczy trochę zdrowego rozsądku. Różne cywilizacje wpadały niezależnie na ten sam pomysł, bo miały te same problemy, te same potrzeby i ten sam mózg. Nasz mózg.